Tak jest! Ajajajajaj! No powinno być się! Dobra, mogę do
Rzut karny? Ryżem ma karny.
Brawo ja!
O, takie kurwa. O.
Dobrze, Grzesiu.
O.
Ej,
Strzelaj!
Widmo przegrania kolejnego zakładu. Coraz bliżej.
Słuchaj, ja jestem po prostu altruistą i ten zakład robię tylko dlatego, żeby się chłopaki zmotywowali, bo jednak nic ich tak bardzo nie motywuje jak widmo zimnego alkoholu na koniec sezonu.
A zakład polega na czym? Powiedz.
Zakład już od 3 sezonów próbujemy zrobić zakład, w którym ja się zakładam, że nie zdobędziemy więcej niż 10 punktów, czyli możemy zdobyć 10 maksymalnie i niestety chłopaki co roku przekraczają tą liczbę. Znaczy niestety, niestety.
To jest w pewnym momencie sezonu, jak już macie...
Tak, to jest w pewnym momencie sezonu zazwyczaj jak po około 4-5 meczach mamy 1-0 punktów, ewentualnie 3 maksymalnie. I wtedy robimy ten legendarny zakład i już w tym
Karnego nie było.
Pewnie tak.
Ja nic nie mówię. W tym roku chyba też myślałem, że już ten zakład będzie tak straci swoją moc, bo ta liga jednak jest mocniejsza, ale jak my się z nim nie utrzymamy, to niedobrze o tym poziomie nie świadczy.